Cześć wszystkim, witam Was. Tutaj jest produkt od firmy Detailing. Nowa odsłona, nowe opakowanie, jak również nowy produkt Double Foam. No i co? Nie przedłużając, zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka.
Szanowni Państwo, Double Foam. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że firma DetaiLink tutaj teraz troszeczkę zmieniła swoje opakowania. Są to opakowania, które są transparentne, pokazują nam, jaki kolor ma produkt i ja uważam, że wygląda to o wiele lepiej. No i co? Double Foam jest to lekko zasadowa piana aktywna, której możecie użyć czy to z pianownicy P A, czy to z oprysku, czy również jako szampon do mycia karoserii. I teraz co? Produkt posiada inhibitory korozji, które mają zapobiegać tutaj rdzewieniu elementów, które są na to rdzewienie narażone, jak również ma zmiękczać wodę, więc tutaj w przypadku twardej wody, jaką macie w domu, to oczywiście do mycia właściwego jako szampon bardzo dobrze sobie poradzi. Nie pieni się za bardzo, jeżeli chodzi o szampon. Tutaj mi tego troszeczkę brakowało, ale jako piana aktywna wypada bardzo dobrze, pozwala sobie długo pracować na lakierze. Oczywiście widać, że ten brud ściąga. Później spłukujemy i zostaje nam już tylko delikatny film, który musimy po prostu wypracować mechanicznie. Także moi drodzy, no tutaj zapach. Zapach robi robotę, ponieważ otwierając butelkę go czujecie, a bardzo intensywny jest w czasie pracy, ale nie jest to zapach męczący, to jest zapach po prostu takich owocków, który ma tam gdzieś sobie nam tą pracę umilać.
Teraz tutaj taki minus, który ja wyłapałem, to jest wydajność tego produktu, ponieważ ja myłem auto dwa razy. Raz tylko była piana, a raz była piana i oczywiście jeszcze do tego był szamponik, no i pół butelki nie ma. Jeżeli chodzi o rozcieńczenie w przypadku pianownic P H, tutaj mamy od jeden do sześciu do jeden do dziesięciu. Ja użyłem w tym przypadku jeden do sześciu i tutaj akurat na siedemset mililitrów wyszło mi około setki, więc no nie jest to mało. Nie jest to mało, bo tutaj sto mililitrów teraz wychodzi na to, że takie opakowanie pięć myci i nie ma. A jeżeli chodzi o użycie tego w formie szamponu do wiadra, no to tutaj mamy około pięćdziesiąt mililitrów na dziesięć litrów wody. Możecie dać też sto, bo tutaj jest taki przedział od dwudziestu do pięćdziesięciu na dziesięć litrów wody. Ja w tym przypadku dałem pięćdziesiąt i było to za mało. Może przy setce byłoby troszeczkę lepiej. Ale szanowni Państwo, produkt zrobił to, co ma zrobić. Jest produktem bezpiecznym dla Waszych zabezpieczeń, które macie na swoich samochodach. No i co? I to by było chyba tyle. Widzieliście, jak on działa. Ja tutaj oczywiście gratuluję firmie Detailing takiego kroku naprzód, ponieważ tutaj ta graficzna zmiana wizualna dużo pomaga. Ja to kupuję i ja myślę, że takiego produktu będę używał, ale nieco w większej ilości, ponieważ takie opakowanie starczy mi na bardzo krótko. Także, szanowni Państwo, ja Wam dziękuję za uwagę, zachęcam Was do sprawdzenia. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.